No i takie krótkie podsumowanie, proszę Państwa. Myślę, że działo się dużo i będzie działo się jeszcze więcej. Proszę Państwa, wyznaczyłem sobie ścieżkę i tej ścieżki będę się trzymał. Mam nadzieję, że ta nasza współpraca między radnymi a mną będzie się układała dalej dobrze, bo uważam, że ta współpraca naprawdę dobrze wygląda. No oczywiście są jakieś małe lub większe różnice zdań, ale koniec końców, proszę Państwa, dla mnie też jest bardzo istotny fakt jeden, ja to powtarzam wszędzie, że to, co robimy, to ewidentnie jest dla dobra gminy Mszana Dolna, bo musicie Państwo zauważyć jedną istotną rzecz. Od początku kadencji, jaka by nie była uchwała, nawet najbardziej problematyczne, które były związane z uchwalaniem miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, gdzie była potężna dyskusja, potężne naciski, wszystkie uchwały nam do tej pory przeszły. O czym to świadczy, proszę Państwa? O tym, że to, co robimy, jest dla dobra mieszkańców i Wy również jako radni to widzicie. I ja, proszę Państwa, aha, jeszcze w tym miejscu chciałem bardzo serdecznie podziękować za pracę nie tylko Wam, radnym, oczywiście sołtysom, którzy również bardzo się angażują w pracę dla dobra mieszkańców swoich sołectw. Pani skarbnik, wicewójcie Wacławie, dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim pracownikom, bo bez Was no to w pojedynkę nic bym nie zrobił. A tutaj oczywiście docieramy się jeszcze z niektórymi, ale cały czas ta praca idzie w dobrą stronę, wygląda coraz lepiej, czuję też wsparcie u pracowników i za to Wam dziękuję. Dziękuję bardzo za to zaangażowanie, które pokazujecie i jeszcze raz to powtórzę, bez pracowników, bez urzędników nie byłoby zrealizowanego tego budżetu i nie działoby się tak wiele. I już całkowicie na koniec, proszę Państwa, dalej mi się chce. Dalej mi się chce wspierać, rozwijać i budować gminę Mszana Dolna i pomagać jej mieszkańcom rozwiązywać wszelakie problemy. Dziękuję bardzo.